Dzień dobry, witam Was kochani serdecznie we wtorek 23 lipca 2024 roku. Dzisiejsza wibracja to dwójeczka, księżyc znajduje się w znaku wodnika do godziny 15:23, kiedy to zrobi ingres do ryb. A więc energia do godziny 15, wodnik z dwójeczką, idealny czas na spotkania, na kontakty towarzyskie na wszelkich poziomach, tak? Rozmowy z przyjaciółmi, zawieranie nowych znajomości, ewentualnie odświeżanie też tych, które gdzieś tam po drodze przyblakły. Na pewno takie własne grono chcemy tworzyć, chcemy uczestniczyć właśnie w tych spotkaniach, chcemy być częścią. Jest to na pewno również fajna energia na randki, tak? No, oczywiście też, chociaż przy wodniku myślę, że mogą być one troszkę nieprzewidywalne, ale ponieważ już później, po południu będzie księżyc w znaku ryb, więc myślę, że te randki będą wieczorne, będą bardzo mocno romantyczne i pełne właśnie takiej energii, emocji i erotyzmu. I teraz, kochani, tak, jeżeli chodzi o, co jeszcze można było o tym dniu powiedzieć? No myślę, że będzie od nas wymagana cierpliwość i na pewno taktowność. Jeżeli cokolwiek dzisiaj chcecie załatwić albo w ogóle no, musicie załatwić, to warto właśnie w taki sposób dyplomatyczny, taktowny do tematu podejść. Dzisiaj nie wojujemy, nie walczymy, no bo dwójka to jest energia raczej właśnie pokoju niż jakiejkolwiek walki, więc jeżeli chcemy sukces, no to w takich właśnie kategoriach, spokojnie, taktownie. Karty, kochani. Baranek ma dzisiaj dziesiątkę monet, więc karta, która mówi o domu, o rodzinie, stabilizacji, o takim dobrobycie również materialnym i bezpieczeństwie właśnie materialnym. Harmonia pomiędzy właśnie członkami tej rodziny, tak, dogadywanie się. Tutaj na pewno też będą dla Was ważne dzisiaj, czy tradycja, czy jakieś takie wspólne przeżywanie na jakąś tam okoliczność, tak, coś się dzieje, co Was jeszcze bardziej integruje. Wzajemne też wspomożenie, można tutaj na to liczyć. Więc karta, która właściwie mówi o wszystkim, co dobre, no i jeszcze mówi o tym, aby cieszyć się z tego, co się ma, żeby doceniać to, tak, żeby właśnie ten dobrobyt był jakby przez Was doceniony i abyście też czuli w tym wszystkim wdzięczność, bo to jest bardzo ważne, żeby właśnie tak odpłacać się jak gdyby, tak, za ten dobrobyt właśnie wdzięcznością.
Kochani, byczek. <clears throat> Byczek ma dzisiaj czwórkę mieczy, więc tu mamy troszkę odpoczynku po jakimś trudniejszym czasie, być może po jakimś smutku, może po chorobie, może po jakichś ciężkich przeżyciach, takich emocjonalnych, więc wracamy do siebie, wracamy do zdrowia, wracamy do takiej lepszej kondycji, ale potrzebujemy właśnie jeszcze tych kilku chwil takiego odsapnięcia, naładowania akumulatorów, odpoczynku. Na pewno w tej samotności, w tej izolacji myślę, że można również odpowiedzieć sobie na jakieś ważne pytania, można odnaleźć jakieś rozwiązanie, jeżeli potrzebujecie właśnie, czy też decyzję jakąś podjąć, no w zależności od tego, jaka potrzeba. Na pewno tutaj przyjdą rozwiązania, tylko potrzeba tego właśnie odsunięcia się chwili takiej samotności i wtedy wszystko to, co jest potrzebne, przychodzi do nas, to, czego właśnie w danym momencie potrzebujemy. Bliźnięta, kochani. Bliźnięta mają dzisiaj pazia pucharów, czyli karta, która mówi o bardzo miłych sytuacjach, momentach w naszym życiu. I bliźniaki drogie, no ponieważ to jest karta spełnionych życzeń, więc myślę, że będziecie mieć dzisiaj naprawdę powód do radości, do uśmiechu. Oczywiście po południu, kiedy już księżyc będzie w rybach, jak najbardziej możliwe zakochanie, możliwe właśnie takie randki, romantyczne spotkania, jakieś flirty, komplementy i tutaj wszystko powinno być fajnie, wszystko powinno być udane, o, może tak. No i może to być oczywiście też jakieś zaproszenie, tak, no właśnie jakieś spotkanie czy randka, może tak po prostu na kawę z kimś się spotkacie, ale to też będzie bardzo miła energia tutaj między Wami płynąć, więc warto dzisiaj właśnie spotykać się z ludźmi, uczestniczyć w jakichś rozmowach, robić coś razem. No i kochani, raczek trochę w trudniejszej energii, ósemka mieczy, czyli troszkę możesz się czuć złapany dzisiaj w jakąś niewolę, czy ograniczony czymś. Możliwe, że brakuje Ci tutaj siły do działania, no ale mam nadzieję, że jednak odnajdziesz ją. Być może ktoś Ci tutaj, jakby ktoś Cię wesprze. Chociaż zawsze mówimy w tej karcie działaj. Nie czekaj, że to ktoś przyjdzie, że ktoś podejmie decyzję, że ktoś cię uwolni, tak? Działaj sam. Odnajdź w sobie tę siłę, tak? Poszukaj tej siły. Natomiast Energia dnia dzisiaj sprzyja temu, żeby ludzie z zewnątrz też nas tutaj wspierali i pomagali. Więc bardzo możliwe, że pod wpływem kogoś ty znajdziesz tą siłę w sobie i z tego zniewolenia się wydostaniesz. Więc może w ten sposób, tak? To nie jest taka tylko czysta twoja energia, ale razem w połączeniu wszystko się powinno udać. Kochani, lew. Lew ma dzisiaj króla buław, czyli na pewno zdecydowane działanie, duża energia, dążenie do celu w taki sposób bardzo konsekwentny, odważny. No, król się tutaj na pewno nie boi niczego, nie cofnie się przed żadnym wyzwaniem. On lubi też zaryzykować. No i właściwie czegokolwiek by się nie tknął, to jest właściwie gwarancja tego, że sobie z tym poradzi. No i oczywiście pamiętajcie też o uczciwości, drogie lwy, bo ta karta również mówi o tym, aby kierować się uczciwością. Mimo wszystko, że chcemy bardzo dużo zdobyć, że chcemy, żeby nasze było na wierzchu i idziemy z takim dość dużym powerem w sobie, to jednak pamiętajcie, aby gra odbywała się fair play i żeby ta uczciwość tutaj Wam towarzyszyła. Może też być dla jakiejś lwicy spotkanie z mężczyzną, który zrobi na tobie ogromne wrażenie, na pewno niezapomniane. Panna, kochani. Panna ma dzisiaj piątkę mieczy. No, karta porażki, przegranej, takiej walki, która na pewno nie przyniesie żadnego zwycięstwa, a jeżeli nawet jakieś malutkie, to ono nie daje satysfakcji, albo jak to się mówi, skórka nie warta wyprawki, gdyż za duże koszta tej walki poniesiecie, więc warto byłoby po prostu odpuścić, nie walczyć za wszelką cenę, nie kierować się też zemstą, bo często ta karta właśnie popycha nas do działania, właśnie bo chcemy się odegrać na kimś, zemścić. Również w drugą stronę ktoś może działać w stosunku do Was właśnie w taki sposób, więc uważajcie, to jest też ostrzeżenie przed takimi osobami, które działają podstępnie, mogą kłamać, mogą oszukiwać i mogą właśnie mieć no, ochotę na zemstę, na odegranie się. To jest takie wręcz fanatyczne dążenie do czegoś. No i kochani, waga. Waga ma dzisiaj piękną dwójeczkę pucharów, więc karta miłości, przyjaźni, związków, romantyzmu, budowania czegoś, angażowania się, tak? Również takiej szczerości, otwartości, rozmowy z kimś, współpracy, dobrego takiego porozumienia. Myślę, że warto dzisiaj okazywać swoją miłość, wychodzić naprzeciw do czy to swojego partnera, czy przyjaciela, czy współpracownika, wyjść z takim dobrym gestem.
Z przyjazną dłonią, można byłoby rzec. Myślę, że to się po prostu, to nie chodzi o to, że opłaci, ale będzie fajnie po prostu. Ten gest od Was wychodzi, Wy jesteście prowodyrem, a potem się to rozlewa tak jakby ta dobroć i miłość na więcej osób, tak? Na dwie bądź jeszcze więcej, więc warto, warto. W relacjach, związkach może to być taki moment, kiedy decydujemy się na wejście na jakiś wyższy poziom, postanawiamy coś więcej, gdzieś dalej pójść, głębiej wejść, więc w relacje. Więc na pewno tutaj jakaś taka bardzo ważna zmiana się u Was szykuje albo dzisiaj już w ogóle zadzieje. Skorpion, kochani. Skorpion ma świat dzisiaj, kartę świata. No więc cóż, no może nagroda za coś, kończycie jakiś projekt, czujecie się szczęśliwi, spełnieni, można powiedzieć, że odnosicie zwycięstwo. Jest to również karta otwartości na innych, takiej tolerancji dużej, szacunku też dla innych osób i dla odmienności tych innych osób. No i oczywiście w tej karcie też zawsze mówimy wszystko albo nic. Tu nie ma półśrodków, tu nie ma takiego, wiecie, tych szarości. Tutaj jest biel i czerń. Na pewno to są momenty szczytowe. Czasem coś się kończy, czasem coś się zaczyna w tej karcie, bo ona kończy nam zestaw, tak? Więc może to być sukces, może to być klęska. Możemy dojść do takiego punktu, że okazuje się, że jednak nie spełniliśmy jakichś oczekiwań i wpadamy z powrotem jakby na początek tej gry, tak? Więc może w ten sposób też się ta karta zrealizować. No i przede wszystkim mogą to być też podróże, kontakty z ludźmi, którzy mieszkają daleko, czy przyjazd, wyjazd, wszystko co związane jest też z odległością. No i strzelec, kochani. Strzelec ma dzisiaj kartę pustelnika, więc moment, kiedy potrzebujemy chwili dla siebie, podejmujemy jakieś decyzje samodzielnie, nie pod wpływem kogoś, tylko w oparciu właśnie o swoją wiedzę, o swoje doświadczenie. Możecie też zastanawiać się dzisiaj nad jakimiś problemami, może nad jakimiś tajemnicami, będziecie chcieli odkryć prawdę, będziecie chcieli dotrzeć do sedna sprawy. No i oczywiście w tej karcie, po pierwsze, trochę możecie się czuć też samotni, ale na pewno towarzyszy Wam rozwaga, roztropność, tak? Tutaj nie ma ryzyka, tutaj nie ma jakiejś brawury, jesteśmy bardzo ostrożni, jesteśmy tacy refleksyjni, zdajemy sobie sprawę zawsze z konsekwencji decyzji, z konsekwencji działań, rozumiemy ten ciąg przyczynowo-skutkowy, więc nie działamy w jakiś sposób taki bezsensowne, można byłoby też tak się nawet wyrazić. No i kochani, idziemy do Koziorożca. Koziorożec ma dzisiaj piątkę pucharów, więc karta, która mówi o smutku, o rozczarowaniu, no czasem nawet o rozpaczy już w takim grubszym aspekcie. To jest takie myślenie, kiedy widzimy szklankę do połowy pustą. Natomiast ważne byłoby właśnie popracować nad sobą, zmienić to myślenie i zacząć widzieć szklankę do połowy pełną. I wtedy czujemy optymizm, czujemy wiatr w żagle, nie jesteśmy przygnębieni, nie jesteśmy smutni, tylko budzi się w nas ogromna nadzieja. A ta karta właśnie jest takim przejściem w to nowe, w to dobre. Tutaj coś było, coś się wydarzyło, nie udało i tak dalej. Trzeba to zaakceptować, zamknąć ten etap i po prostu pójść dalej. Kochani wodniki, wodniki dzisiaj trójka pucharów, więc karta zabawy, korzystania z życia. Ja myślę, że warto iść do ludzi, na imprezę, spotkać się, pogadać, śmiać się, śpiewać, tańczyć, obojętnie w jaki sposób chcecie tę radość okazać. Myślę, że warto. Na pewno dużo kontaktów towarzyskich, dużo zabawy, szczęście, spełnienie, no i taka radosna lekkość. Więc jak najbardziej dobry, dobry dzień, tak? Dobry dzień się zapowiada. No i moi kochani, rybeczki nam pozostały, a rybeczki mają dzisiaj też trójkę, ale tym razem monet. Więc tu już bardziej mamy skupienie na pracy, na współpracy, kwestie finansowe, materialne, one wychodzą tutaj na plan pierwszy. Możecie mieć takie poczucie, że staracie się, rozwijacie, uczycie, szlifujecie swoje mistrzostwo, ale ciągle gdzieś tam zarabiacie zbyt mało. Więc jeżeli na przykład ktoś miałby ochotę, czy jest w takiej sytuacji, że warto byłoby poprosić o podwyżkę, to może właśnie dzisiaj w tej karcie warto spróbować. Jeżeli oczywiście czujecie, tak uczciwie wewnątrz czujecie, że na nią zasługujecie, bo to musi być tak, że robisz faktycznie coś w tej kategorii właśnie mistrza, tak? I ktoś ma cię z drugiej strony docenić. Więc możesz prosić o tę podwyżkę. Na pewno karta rozwoju, więc rozwijamy się, jeżeli nie w tej kwestii materialnej, to przynajmniej w kwestiach naszych zdolności, naszych talentów, oczywiście tak. Zdarza się, że w tej karcie coś się psuje, jest potrzebny jakiś specjalista, który nam coś naprawi, albo myślimy, planujemy, albo już przystępujemy do jakiegoś remontu, do jakiegoś przemalowania, odświeżenia, powiedzmy, ścian, mieszkania, domu. Może tak być. Dobra, no to żaba może sobie odpocząć, a my bierzemy karty transformacji.
I wylosujemy 3, więc teraz bardzo Was proszę, abyście sobie wybrali numerek od 1 do 3, 1, 2 albo 3. No i za chwileczkę pojawią się karty, wylosujemy i będziemy czytać, jaki temat dzisiaj do przemyślenia, nad czym się skupić i co być może będzie właśnie dla Was dzisiaj jakąś transformacją. Jedynka. Spełnienie rodzinne, przyciąganie rodziny. Jedyneczka. Dwójka, kochani. Akceptacja siebie, ja zadowolona. I trójeczka. Związki, cierpliwość. No dobrze, no to czytamy. Jedyneczka. Przyciąganie rodziny. W pełni świadoma siebie i swoich potrzeb postanawiam, by założyć, spotkać, stworzyć, odbudować rodzinę, czyli krąg wybitnie mi bliskich osób. Wiem, że mogę, bo chcę mieć wokół siebie osoby mi bliskie. Doceniam teraz moich rodziców, doceniam fakt, że zostałam urodzona, wychowana i mam życie. Przyciągam do mnie istoty, z którymi dogadam się na poziomie dusz i razem, drużynowo przejdziemy przez życie, wspierając się wzajemnie. Jestem na to gotowa. Dwójeczka, kochani. Ja zadowolona. Dostrzegam, że mam osiągnięcia, z których mogę być zadowolona. Pozwalam sobie zauważyć swoje sukcesy. Tylko ja wiem, jakie się nosi buty, w których, jak się nosi, przepraszam, buty, w których idę przez życie. To moje sukcesy, bo tylko ja wiem, gdzie byłam kiedyś i ile mnie kosztowało, by się odnaleźć tu, gdzie jestem teraz. Zauważam moją historię, ale wciąż żyję, pracuję nad sobą, staję się dla siebie coraz lepsza, łagodniejsza i wybaczam sobie wszystkie niedoskonałości. Spoglądam w lustro i mówię do siebie, fajny z ciebie człowiek. No i kochani, trójeczka. Cierpliwość. Napełniam się wymaganą cierpliwością i zaufaniem do działań energii kosmosu. Jestem świadoma faktu, że na niektóre procesy trzeba poczekać. Odpuszczam presję. Przyciągam najlepsze dla mnie sposoby, najlepsze dla mnie narzędzia. Działam, ale jednocześnie czekam na efekty. Rozumiem, że niektóre sytuacje przyjdą do mnie same. Otwieram im drzwi, ale zajmuję się czymś innym. Wielokrotnie już się doczekałam i teraz też. A więc trenujemy dzisiaj cierpliwość dla trójeczek. Kochani, to wszystko na dzisiaj. Życzę Wam cudownego wtorku i do usłyszenia jutro.